Dzień dobry, kochani, witam bardzo pięknie wszystkie zodiakalne baranki na waszym, kochani, grudniowym czytaniu. Karciochy, kochani, mamy już przetasowane, leżą sobie tutaj. Na koniec czytania przedstawię wam to, co romantyczne anioły tutaj dla związków, dla miłości chcą wam dodatkowo przekazać, ale my sobie zaczynamy, kochani, od rozkładu z kart tarota zwykłego dla was. Z jaką energią wchodzicie, moi kochani, do... O, poczekajcie. Masz stać. Słuchajcie, z jaką energią wchodzicie do grudnia. Macie Króla Kielichów, moje drogie barany, bardzo dobrze. Jeżeli to jest karta wasza, obrazująca was, powiedziałabym, że z energią miłości. Przede wszystkim z tego, że będziecie tutaj naprawdę z sercem na dłoni, kochani, wchodzili tutaj w ten miesiąc, bądź też miłość, uczucia, relacje, jakaś osoba w Królu Kielichowym będzie stanowiła dla was, kochani, przynajmniej początkiem grudnia jakiś priorytet, jakąś, powiedzmy, myśl przewodnią, którą tutaj będziecie się tego trzymać. Dobra, co wychodzi wam naprzeciw? Osiem mieczy, kochani, jakaś klatka, jakaś pułapka myślowa. Słuchajcie, może tak być, że co niektóre z was zwyczajnie zaczną negatywnie podchodzić do pewnych rzeczy. Mogą czuć um, pesymizm. Mogą sobie, kochani, sami narzucać jakieś wątpliwości albo też tudzież jakieś negatywne podejście do jakichś klimatów. Mogą na przykład gdzieś myśleć o tej miłości bardzo mocno, kochani, ale też bardzo mocno się ograniczać w tym aspekcie, bo osiem mieczy to jest takie samodzielne ładowanie się, kochani, do jakiegoś takiego więzienia. Samodzielnie sobie to robicie. To nie jest jakaś taka sytuacja, w której dzieje się to, bo coś tam, coś tam, tylko my sami zaczynamy myśleć, że nie mam możliwości, że nie mam wyjścia, to się pewnie nie uda, to pewnie nie pójdzie do przodu. I gdzieś, kochani, sami kołujecie sobie w głowie takie negatywne podejście, czy też negatywne myśli. Oczywiście, możecie też mieć takie podejście lekko pesymistyczne, czy to się uda, bo to się tyczy kogoś, tak? Też tak, kochani, może być, że może martwi was jakaś sytuacja związana z jakimś mężczyzną, załóżmy. Dobra, co jest podstawą tego wszystkiego? Karta wieży, kochani. Może obawiacie się tego, że coś się tutaj posypie, że coś tutaj nie pójdzie do przodu tak, jakbyście sobie tego życzyli. Może wyczujecie pismo nosem, że coś tutaj może w każdej chwili runąć i się posypać. Może w pewien sposób gdzieś, albo też tudzież rozważacie bardzo mocno tutaj, tylko coś was tutaj usilnie trzyma, bo słuchajcie, bo osiem mieczy to też jest taką kartą troszeczkę takiego, wiecie co, uczepienia się czegoś, trzymania się czegoś siłą, bo, bo my boimy się wyjść poza, powiedzmy, pewne takie, poza mury czegoś, poza, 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 powiedzmy, no tak, no poza mury przykładowo tego, czego zbudowaliśmy, boimy się zrobić tego ruchu, mamy bardzo jakieś takie niefajne podejście do tego, Boże, jak ja sobie poradzę, co ja zrobię, co ja zrobię.
Ale podstawą tego, kochani, jest to, że coś tutaj nie pasuje, coś tutaj generalnie, kochani, chwieje się w fasadach, może i nawet, kochani, coś się posypało, może i nawet to, co razem wspólnie budowaliście, coś tutaj zaczyna po prostu gdzieś ulegać zniszczeniu albo już wręcz, kochani, poleciało i wy teraz zastanawiacie się, co wy macie zrobić, być może, żeby ten związek odbudować, albo tą relację odbudować, albo to, co się posypało, odbudować. No możliwości jest wiele. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości, kochani, odchodzą tutaj faktycznie jakieś uczucia i jakieś wyznania tych uczuć, bo, kochani, no rycerz kielichowy to jest nasz rycerz na białym koniu, który tutaj niewątpliwie, kochani, zmierza, e, zmierza tutaj w naszą stronę i e, no cóż, no i tu w pewien sposób e, te uczucia już być może zostały wcześniej zdeklarowane. Nasz rycerz przyjechał, nasz rycerz zdeklarował te uczucia i to już mamy poniekąd, e, kochani, za sobą, tak? To już po prostu odeszło. No ale skoro odeszło i w pewien sposób zostało już być może zdeklarowane, tutaj jakiś stan tego zakochania, czy też tego wyznania tych oczu się pojawił, to moi drodzy, może tutaj właśnie chodzić o sytuację taką, że być może to się posypało i wy teraz nie wiecie, jak z tego wszystkiego generalnie wybrnąć. No dobrze, to sprawdźmy wobec tego, jakie wy macie teraz myśli, jakie macie plany w tym miesiącu grudniu, drogie baranki. Zawieszenie. Wy nie wiecie, co robić. Wy nie wiecie, co robić, wy macie zastój myślowy, nie macie konceptu i nie macie planu na to wszystko. No yy, słuchajcie, no jeżeli faktycznie tutaj naprzeciw wychodzi wam ósemka mieczy, czyli taka sytuacja po prostu, gdzie tutaj jest mętlik myślowy, nie wiadomo co począć, co zrobić, czujecie, że macie związane ręce, związane nogi i nie wiecie tak naprawdę, co dalej będzie. I to może płynąć z waszej strony, bo wy chcecie jakiegoś rozwiązania poszukać, ale nie potraficie. Względnie czekacie, aż ktoś coś zrobi w waszą stronę, albo że coś się tutaj ponaprawia być może ze strony pana króla kielichowego i tutaj tworzy się taka pułapka, z której on załóżmy nie potrafi wyjść, żeby podjąć jakieś kroki, no to obojętnie jakby to nie było, wy nie macie konceptu, wy macie zastój, bo ja się tutaj pytam oczywiście o wasze myśli, wasze myśli w tym momencie stoją w miejscu, wy nie wiecie tak naprawdę, słuchajcie, co zrobić. Nie wiecie, co zrobić, stoicie po prostu i mówicie, nie wiem, stoję w miejscu jak widły w gnoju, nie zrobię ruchu naprzód. No dobra, a co do połowy miesiąca u was? No wcale nie najlepiej, kochani, bo pojawia się księżyc, a księżyc to dalej niejasności, to są dalej jakieś tajemnice, to są dalej jakieś sekrety, to są dalej jakieś lęki i obawy. Sądzę, że do połowy grudnia u wielu baranków, przynajmniej do tych grupy, do której trafiłam, będzie to taki czas do połowy grudnia, gdzie tutaj faktycznie wiele rzeczy będzie jedną wielką niewiadomą, wiele rzeczy będzie stopowało tutaj Was w wielu kwestiach, kochani, bo to się nie musi tylko tyczyć relacji, absolutnie tutaj to może też tyczyć się zupełnie czegoś innego. Może na przykład jesteście w jakimś romansie, chcecie zakończyć jakiś stały związek i trochę nie za bardzo wiecie, jak ma, na przykład macie to zrobić. Albo też tudzież wasz Zenek, tak, ma jakąś stałą relację, nie potrafi tego związku zakończyć, wy nie wiecie, czy to się posypie, czy w końcu pójdzie do przodu, czy o co tutaj chodzi. Albo wy ogólnie nie wiecie w danym tematyce, co macie począć i co macie robić. Ja tylko tak nadmieniam, bo król kielichowy jest kartą wiodącą.
A więc może to się tyczyć uczuć. Ale do połowy grudnia, kochani, stoicie w miejscu. No, księżyc zawsze pokazuje nam niejasności w głowie, tajemnice, zagadki, próby manipulacji czasami, lęki, obawy, kochani, i tego typu klimaty. Coś jest niejasne. Tutaj do połowy grudnia dalej występują te niejasności, pewnego rodzaju takie zacienienia, być może tutaj jakieś sytuacje zastojowe. No dobrze, no to jak ta wasza energetyka w tym grudniu dalej będzie się toczyła? No kochani, tyczy się to jakiegoś romansu. Może się tyczyć jakiegoś romansu, albo tego, że być może jakaś prawda wyjdzie na jaw, jakaś tajemnica, która do tej pory być może była zacieniona, zasłoniona, gdzieś tutaj coś się pojawia, może już się nawet pojawiło i teraz wy się z tym wszystkim borykacie. Czekacie być może za wyborem, za jakąś decyzją, którą z nas wybierze Zenek, albo na przykład którego wy, Zenka, macie wybrać. Karta kochanków w tej talii, obrazująca dokładnie taki klimat. Ktoś już wie, że ym, ktoś kogoś kocha, ale ta osoba to wie, y, albo domyśla się, bądź co bądź przychodzi taki moment, w którym trzeba zadecydować, w którą stronę pójść, kochani. Jaki kierunek obrać. Bo karta kochanków to są również decyzje, to są również wybory, nie tylko oczywiście karty romansowe, bo wy tutaj jakiś być może romans macie, albo też tudzież chcecie pokonać jakieś przeszkody bardzo trudne do pokonania, a niewątpliwie je macie, które sobie troszeczkę samodzielnie narzucacie. Być może wy podejrzewacie, moi drodzy, waszego Zenka o jakiś romans, bo też tak może być. Troszeczkę nie macie do końca klarownych danych, ale wy podejrzewacie, że coś takiego może mieć miejsce. Wasza energetyka jest dokładnie taka. Ochota być może na to, żeby było dobrze w miłości. Tutaj opcja decyzyjności bądź czekania za czyjąś decyzją, kochani, albo po prostu jakaś podejrzliwość. Być może o to, że ktoś was może zdradzać. Co idzie z zewnątrz? Tak, macie siódemkę mieczy. Również jest fałsz, również są kłamstwa. Również jest jakaś taka sytuacja robienia komuś czegoś za plecami. Ktoś tutaj nie jest klarowny do końca, kochani. Tutaj ktoś coś ukrywa. No cóż, no to wszystko to, co powiedziałam na samym początku, ma sens, tak? Głębszy sens, przynajmniej dla jakiejś grupy baranów, które tutaj właśnie no, taki klimat mają. Albo coś podejrzewają, albo same coś robią komuś za plecami, albo nie mają pewności i szczerości co do tego swojego zenka. Bądź też nie mają pewności tak naprawdę, czy nie są okłamywane. No, taki troszeczkę klimacik, kochani. Wasze nadzieje i obawy. Nadzieję macie na to, że wszystko się scali, że wszystko się ustabilizuje, że będzie już znowuż stabilnie, bezpiecznie i komfortowo. Macie nadzieję na to, że, że wszystko się po prostu ułoży, że być może znowuż wszystko będzie dobrze. Tak bym to ujęła. Karta dziesięciu monet, karta również rodziny, a więc być może tego, że pewne jakieś tajemnice rodzinne, czy też tudzież to, czy ktoś coś ukrywa przed partnerem, w końcu się wyjaśni. To jest wasza nadzieja na to. No to sprawdźmy wobec tego, jak ten miesiąc się skończy. Bo aż sama jestem ciekawa.
Magikiem. Kombinactwem, kochani. Troszeczkę kombinactwem. Ale słuchajcie, gdybym tą kartę miała czytać jako radę dla Was, powiedziałabym, drogi baranku, cokolwiek by się tutaj nie wydarzało, czy z Twojej strony, czy ze strony kogoś, to Ty masz, ty masz wszelkie możliwości, żeby w pewien sposób zrobić to, co Ty chcesz. Bo to jest kreator. Magik jest kreatorem, on ma wszelkiego typu narzędzia do tego, żeby pójść do przodu, żeby rozwinąć coś, żeby zbudować coś tak, jak sobie tego um, baranek życzy. Aczkolwiek to jest również karta kombinacji. Słuchajcie, no wiecie co? Ten rozkład jest lekko nieczysty. Powiem Wam naprawdę, tutaj jest dużo takich ukrywań, tajemnic, kłamstw, kom-, no takich kombinacji, albo też tudzież jakiegoś fałszu, być może jakiejś zdrady. Te dwie karty razem również o tym świadczą, ukrywanego czegoś. I wy to chyba wiecie, chyba że robicie to wy, no to tym bardziej wiecie, ale nawet jeżeli nie wy, to wy to czujecie. Coś tutaj generalnie macie w opcji takiej, że coś się sypie albo się już posypało z tego, a nie innego powodu. I tu może chodzić o jakiegoś faceta, absolutnie tak. Król kielichowy tutaj na czele tego rozkładu, kochani, no ma, odgrywa tutaj jakieś znaczące, um, kochani, role. Hm. Co tu się dzieje? Albo jesteście w jakiejś ukrywanej relacji i zwyczajnie ją ukrywacie i nie wiecie, co dalej z tym fantem zrobić, kochani. Ale macie nadzieję na to, że być może tutaj faktycznie potoczy się wszystko fajnie i zdołacie sobie pięknie wykreować ten, ten, no to wasze, powiedzmy, ten wasz związek. Romantyczna, romantyczne anioły, co na to? To może być ten jedyny. Już spotkałeś partnera, którego poszukujesz. No i teraz tak, albo jest to ten, albo jest to ten pierwszy, albo jest to ten drugi, nazwę to tak. <laughs> A jeżeli na przykład faktycznie jesteście mega zakochane w jakimś, w jakimś, o, jakimś osobniku typu król kielichowy, trygon wody oczywiście tutaj się kłania w dużej mierze, jeżeli chodzi o znaki zodiaku, aczkolwiek ja do tego nie przykładam aż takiej dużej wagi, to moi drodzy, to, to tutaj w tym momencie nie obawiajcie się niczego. Bój, nie bójcie się w pewien sposób puścić tego negatywnego myślenia. Przestańcie żyć w ukryciu być może, kochani. Zostawcie jakieś życie, powiedzmy, tam gdzieś z boku i idźcie do przodu. Wykreujcie sobie to coś, czego tutaj bardzo chcecie, tej, tą stabilizację, kochani, ten, te poczucie bezpieczeństwa, być może zamieszkanie wspólne, być może jakieś wspólne plany. Wy macie do tego możliwości. Jeżeli wy wiecie, że jeden z nich to jest ten jedyny, ta osoba, która, którą po prostu zwyczajnie kochacie. Ciekawa jestem, baranki. Jeżeli ktoś z Was ma podobne sytuacje, które udało mi się tutaj dla Was przedstawić, dajcie znać w komentarzu, bo aż sama jestem ciekawa, co tam u tych baranów się wywija. Życzę Wam oczywiście cudownego grudnia. Buziaki.